A te takie skrzynki ze znakiem skażenia biologicznego to gdzie?
Do skrzynek.
Na chuj nam skrzynki ze skażeniem biologicznym.
O kurwa!
Coś ty zrobił!
<laughs> Coś wyjebało.
Kurwa mać, słyszałem.
Aż laga dostałem. Co tam się stało? Gdzie to się stało?
Tylko coś...
Kurwa, bombę znalazłem <laughs> i nie wiedziałem, że można ją włączyć. Tam kurwa tylko słyszę pip, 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 pip.
A, to już wiem.
A, już wiem, mówisz o tym, o takich trzech dynamitach.
<laughs> No.
Mam to samo w ręce.
Ja pierdolę.
Przytrzymaj lewy. <laughs>
O kurwa, ty, tego jak wbiło chłopa. Aha. <laughs> Podskoczyłem pod nim i się chłop rozleciał. Dobra, co zrobić z tym? Z tym dynamitem?
No, trzeba go spalić.
Ta muzyczka kurwa w radiu.
Do niszczarki czy do tego? Czy do pieca, czy...
W piecu chyba nie wybuchnie.
Nie wiem.
Ej, no co mi to zabierasz?
Dobra, masz.
Nie, nie chcę tego. <laughs> Zabieraj to!
<laughs>
Zabieraj to ode mnie! Mati, help!
Ej, zrzucę wam... O Boże.
Chodź to twoja.
Pierdolę.
Powiedz, że się rozwaliło. Dobrze, leży tam w kawałkach.
O pierdolę. <laughs>
Aurora. My jesteśmy na mapie z jakiej gry teraz?
Nie, to oryginalne.
Aha. Aurora mi się kojarzy tylko...
Aha.
Aurora mi się kojarzy tylko z tym.
Subnautiku.
No.
Widzisz, jak ja dobrze cię znam.
Tyle lat znajomości robi swoje, nie?
No kurwa, dostałem skrzynią w łeb.
<laughs> Się tam odbiła rykoszetem.
I teraz mi beczka pod nogi.
Ty kurwa pod ten, na te kurwa kontenery wpadłeś. Przez jedną sekundę. <laughs> Fajnego fanta znalazłem.
Dodaj łykę.
Ja pierdolę, Mati, kurwa.
O Jezu.
Comedy King.
Sorry, sorry.
Zaraz ci zakurwię zwłokami.
Co to kurwa? Boże!
Pierdolę. Co to?
Co żeście odjebali?
To ten śmieszek po prostu.
Tylko słyszę, Boże, i mi się nogi wturlały do tego pomieszczenia.
To nie brzmiało nawet jak bomba. O Jezu.
O Boże, jak to upierdolone teraz jest na dole.
Jak miał być?
Panie.
Wandal.
Pierwszy byłem.
Ja byłem pierwszy.
Ja byłem pierwszy.
Ewidentnie się wpychałeś, kurwa, z tym wiadrem.
Panie.
Jaka Wiskrea miał być, kurczę, ten? Jak to się nazywa? Valheim.
Ta Zomboid.
Okłamałeś mnie, kolega.
Co kurwa kradniesz te wiadra, skurwysynie?
A ty będziesz grał w Zomboida?
Nie.
Piotrek? Dlaczego?
O!
<laughs> Kurwa, 360 zrobił.
Hadoken, kurwa.
Dobra, udało mi się wyciągnąć.
No moje, kurwa, jak pchnąłem.
Zostaw to, puść to, kurwa. Puść to.
A dajcie streamka. Dajcie streamka.
Ja wziąłem, kurwa.
Nie wziąłeś, kurwa, idź stąd.
Ty, może Viscera jest jeszcze na przecenie, to może z wami pogram.
Wypierdalaj.
Wow. Co, panowie, spokojnie. Panowie, spokojnie.
Wypierdalaj.
Proszę.
Co ty robisz?
O!
Ty zielony, tobie sufit na łeb nie spadł?
O co ci chodzi?
Kolorowy, coś ci spuchło w rajtuzach.
Dobra, zobaczymy, jak się spisałeś.
No ty kurwo tempa, dopiero skończyłem tu sprzątać. Wypierdalać mi stąd. Szybciej, szybciej.
Arriva, arriva.
O, pierdolę.
No kurw.
No to ty rozjebałeś to.
Szybciej, szybciej, potrzebujemy dużo torfu do ogrzania naszych jajeczek.
Ja.
Co, Arek?
Mówię szybciej, szybciej, potrzebujemy dużo torfu do ogrzania naszych jajeczek.
Co się stało?
No zemdlał, no.
Tak mi przypierdolił w potylicę, kurwa.
No i gdzie ty chcesz spawać?
No nie wiem, szukaj dziur, czy nie ma. Gdzieś po strzałach. Może na kontenerach to?
Ja nawet nie wiem, jak one wyglądają.
No jakby kula była w ścianie.
Kurwa, jak becz?
<laughs> Kurwa, odleciałem! Spójrz w górę.
Gdzie?
Na samą górę mapy. Chyba, że jestem tak wysoko, że nie widać
Nie ma tu nigdzie.
No tutaj nie ma, no to idź szukaj, może na zewnątrz są.
chyba.
Jak ty odleciałeś na tej skrzyni?
No.
Ale na zewnątrz to gdzie?
Ja pierdolę.
W tych kontenerach?
Na kontenerach może. No musi, gdyby nie bez powodu to dali, musi coś być.
<laughs>
O, tu jest krew.
Ej, kurwa. Ja nie mogę spaść stąd. Spadam.
<laughs>
<laughs> Się rozjebałem.
Umarłeś?
Tak.
<laughs> Ale skrzynię straciłeś chyba.
Co?
Skrzynię straciłeś.
No.
<laughs>
O, tu, tutaj, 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 tutaj to postaw, bo tu ubrudziliście. Na tym jest.
Pierdolę.
Gdzie?
Co?
Kurwa.
Że to? A fakt.
Zabiliście mnie, kurwa.
Ło, teraz
<laughs> A teraz ten zginął.
jadę kurwa do góry i nagle leżę. Fajnie, fajnie.
<laughs> Ten mi z czatki przypierdolił i umarł.
Co, kończyć?
Nie kończymy, idziemy.
Chyba ta, ale strzelam, że będzie 98%.
Po robocie i piwo się należy. O kurwa, co się dzieje?
A nie, apteczki na dole nie dodaliśmy.
Ja dodałem.
Dodał.
<laughs> Ja pierdolę, no.
W końcu kurwa padł, w końcu. Wymęczony, ale zabiłem gnoja. Jak ty to, Piotrek, zrobiłeś, że znowu padłeś?
No kurwa, mnie nie pytaj.
Promoted.
Ja widzę, jak podbiegasz do Maćka, kurde, i padasz od razu.
98%.
No. Kurwa, z bara mi wjechał.
<laughs>
<laughs> Źle patrzamy.
Dobra, na tej mapie musimy ten głowy zabrać do biura i Boba znaleźć.
Mówiłeś, że gdzie jeszcze raz?
Escape opcje i preferences.
I jego keycarda Boba znaleźć. Karda.
No fucking Bob.
Bob leży gdzieś tam, kurwa.
Bob Disney.
<laughs>
<laughs>
Nie masz barszczu po świętach?
Nie.
The fuck?
Ja nie mam w lodówce. Tylko w garnku właśnie.
Tak, bo mam luzem wlany do lodówki, nie?
<laughs>
<laughs> Szuflada na barszcz, gościu.
Nie o to mi chodziło, ale w sumie... <laughs> Przulać.
Biorę taką chochlę i <laughs> wygarniam z półki. Po co mam brudzić, kurwa, jakiś garnek?
<laughs> Jak są te lodówki, kurwa, tam kostki lodu, to takie kostki barszczu, kurwa.
<laughs> Bez ten barszcz.
Dawaj lampę, kurwa.
Musisz mnie przesuwać.
Sorry, nie mam miejsca.
To?
No nie, no tu gdzieś kurwa na ścianie jak skaczę gdzieś kurwa.
Ja nic nie widzę.
Ja już chyba czysto.
Jak masz niebieski tryb. Nie no dalej kurwa. Idź po chłopaków.
Po chłopa pójdę.
Chłopaki.
Gdzie? Co?
Chodźcie.
Gdzie?
Big banger.
Tu, zoba. Tu kurwa na ścianę.
Ano, coś tu jest.
Ale co?
Podejrzewam, że jakaś wirwa.
O, tu coś tu w chuj jest.
Kurwa, czterech ekspertów stoi i się patrzą. Coś tu jest. Ściana.
Witam, jako niezależny ekspert wypowiem się dzisiaj w tym temacie. Tak, coś ewidentnie jest spierdolone.
Idę po lampę.
Kurwa.
Kurcze blade.
Maciek. Przestań, kurwa.
Woda mi się wylała.
To tylko żeby ci się nie wylała, jak we mnie zajebałeś.
No kurwa, oddaj to!
No dobra, jesteś przy maszynie.
<laughs>
<laughs> Zrób se nowy.
Próbuję kurwa mopa wyczyścić ten... Zabiera.